Witam.
Szczęściarstwo to jest
Przeglądarka i to w 78 roku w komunistycznej Polsce.
przynajmniej dzisiaj. Najpierw się spóźniam. Za chwilę będą moje panie.
Zobaczmy.
Niemki? To właśnie moja niespodzianka. Niech pan sobie wyobrazi, że odnalazłem je kuzyna.
No, jest to przeglądarka, ale przeźroczy.
Piosenka i młodzi 8 lat. Nie wiem. Miał wtedy 13 czy 14 lat.
Usprawnienie tej przeglądarki, więc uważajcie na hasła, które teraz słyszycie.
I wiecznie podrapał.
Jak coś jest takie cudowne i tak dalej, niekoniecznie będzie to, czego oczekujecie. W stylu Nawrocki prezydentem i sutenerzy będą niekarani. Nie będzie tak. Piszcie, co o tym sądzicie. Do usłyszenia.